Energia wewnętrzna i temperatura. Filmem tym rozpocznę dział termodynamiki. Jest to w mojej ocenie bardzo ciekawy dział fizyki. Łączy on w sobie różne zagadnienia, o których mówiłem w moich wcześniejszych filmach. Jeśli ich nie widzieliście, to nic straconego. Możecie nadrobić zaległości, wyszukując podanych filmów na moim kanale. Aby opowiedzieć Wam, czym jest energia wewnętrzna, musimy przenieść się z naszego świata w angstremoświat. Jest to świat, w którym długość wyraża się w angstremach. Świat ten jest tak mały, że musimy się zmniejszyć do wielkości porównywalnej do atomu lub cząsteczki. Cząsteczki widzimy w tym momencie na filmie. Ich zachowanie w przestrzeni sugeruje nam, z jakim stanem skupienia materii mamy do czynienia. Gdy cząsteczki luźno ze sobą oddziałują poprzez zderzenia sprężyste i cząsteczki te nie łączą się ze sobą, to mówimy, że mamy do czynienia z gazem. Możemy też powiedzieć, że gdy cząsteczki się poruszają, to mają pewną energię kinetyczną. Wraz ze zmianą odległości między cząsteczkami zmienia się ich energia potencjalna oddziaływania międzycząsteczkowego. Ona zmienia się podobnie tak jak zmienia się energia potencjalna przedmiotu, który spada na Ziemię. Cząsteczki wykazują też inne ruchy, tak zwane drgania oscylacyjne i rotacyjne, ale na ten moment nie są one nam do szczęścia zupełnie potrzebne. Te same cząsteczki będące w innym stanie skupienia, na przykład w ciekłym, oddziałują silnie między sobą. Ich średnia droga swobodna jest niewielka, ponieważ bardzo szybko na swojej drodze napotykają inne cząsteczki lub kompleksy cząsteczek. Ich ruch jest mocno ograniczony, przez co energia kinetyczna jest mniejsza niż dla cząsteczek w fazie gazowej. Gdy cząsteczki budują jakąś strukturę stałą, to najczęściej tworzą sieć krystaliczną. W takiej sieci ich ruch w przestrzeni jest mocno ograniczony i najczęściej sprowadza się do drgania. Ich energia potencjalna i energia kinetyczna jest o wiele mniejsza niż w dwóch poprzednich przykładach. Tak sobie gadam o tej energii potencjalnej i kinetycznej cząsteczek, przypominam wam, jak zachowują się cząsteczki w danym stanie skupienia, ale wy nadal nie macie pojęcia, co to ma wspólnego z dzisiejszym tematem o energii wewnętrznej. Otóż ma to bardzo dużo wspólnego. Musicie sobie teraz zapamiętać, że energia wewnętrzna jest to właśnie suma energii kinetycznej i potencjalnej oddziaływań międzycząsteczkowych, cząsteczek, które wchodzą w skład danej substancji. Jest to najprostsza definicja, jaką możecie znaleźć i która powinna wam w zupełności wystarczyć na lekcjach fizyki. Tak więc teraz obraz, czym jest energia wewnętrzna, powinien układać się w pewną całość.
Cząsteczki drgają, zderzają się ze sobą, wirują, więc posiadają pewną energię kinetyczną i potencjalną, które łącznie tworzą energię wewnętrzną. Najczęściej w fizyce, ale też chemii czy biologii interesuje nas zmiana energii wewnętrznej, która może rosnąć lub maleć. To co ciekawe, aby wyznaczyć zmianę energii wewnętrznej danej substancji, nie musimy znać jej energii wewnętrznej początkowej i energii wewnętrznej końcowej, ponieważ obliczenie tej zmiany odbywa się w zupełnie inny sposób. Na tej symulacji popatrzymy sobie, co powoduje wzrost energii wewnętrznej danej substancji. Dla ciekawskich powiem, że na tym filmie mamy przedstawioną sieć krystaliczną lodu. Zaczynamy powoli zwiększać energię wewnętrzną lodu w funkcji czasu, co możecie zobaczyć na wykresie po lewej. Po prawej zaś umieściłem kolejny wykres, na którym zobaczymy zależność temperatury ciała w funkcji czasu. Cząsteczki zaczynają coraz bardziej drgać, a wiązania sieci krystalicznej zaczynają pękać. Lód zamienia się w wodę. Dalsze zwiększanie energii wewnętrznej, ale też temperatury, powoduje coraz szybsze ruchy cząsteczek wody i coraz mocniej one zaczynają się zderzać ze sobą i oddalać od siebie, aż w końcu dochodzi do kolejnej zmiany stanu skupienia. Woda zamienia się w parę, a cząsteczki oddalają się od siebie. Ich energia wewnętrzna w tym momencie jest o wiele większa niż na początku. Na wykresie temperatury od czasu widzimy, że w trakcie symulacji temperatura wzrastała. Dla zera stopni Celsjusza nastąpiła zmiana stanu skupienia. Lód zamienił się w wodę. Dla stu stopni Celsjusza woda zamieniła się w parę. Wykresy są podobne i możemy zapamiętać sobie, że gdy rośnie temperatura ciała, to rośnie też jego energia wewnętrzna, a gdy temperatura ciała maleje, to energia wewnętrzna ciała też spada. Myślę, że o energii wewnętrznej wiecie na ten moment już wystarczająco dużo. Oczywiście warto byłoby tutaj wspomnieć o gazie doskonałym i wzorze na energię wewnętrzną, ale o tym powiem kiedyś indziej. Zajmę się teraz temperaturą. Co nieco opowiadałem już o niej w moim innym filmie, z którego dowiecie się, w jakiej jednostce się ją podaje i w jaki sposób się ją mierzy. Najprościej mówiąc, temperatura ciała to miara średniej energii kinetycznej cząsteczek, z których zbudowane jest ciało. Spróbujmy sobie to udowodnić. Myślę, że dość dobrym doświadczeniem będzie pokazanie Wam obrazu z transmisyjnego mikroskopu elektronowego. Te czarne kropki to atomy złota, które tworzą pojedynczą warstewkę. Obszar, w którym jest ich mniej, nazwiemy sobie mostkiem. Atomy złota na mostku wydają się bardziej rozmyte. Tak naprawdę mają wyższą temperaturę, a przez to drgają zdecydowanie szybciej, czyli posiadają większą energię kinetyczną niż atomy złota po boku kadru.
Efekt rozmycia to nic innego jak szybkość rejestrowania obrazu. Podobny efekt zobaczymy, ruszając bardzo szybko ręką w kadrze kamery. Cała próbka nagrzewa się, jednak cząsteczki na mostku nagrzewają się szybciej, ponieważ mają sąsiadów obok siebie, którym mogłyby część swojej energii oddać. Atomy znajdujące się na krawędzi mostka są najbardziej rozmyte i w trakcie nagrania znikają. Dzieje się tak, bo osiągają na tyle dużą energię pod wpływem temperatury, że są w stanie oderwać się z sieci krystalicznej. Atomy te osiągają bardzo dużą prędkość i wylatują z nagrywanego kadru. W tym momencie warto zapamiętać, że wzrost temperatury powoduje wzrost energii kinetycznej atomów i cząsteczek. A wzrost temperatury to także wzrost energii wewnętrznej substancji. Weźmy sobie inny przykład. W pojemniku zamknięto gaz złożony z cząsteczek. Kolor tych cząsteczek oznacza ich temperaturę. Ściana po prawej ma wysoką temperaturę, a ta będzie przekazywana cząsteczkom. Po włączeniu symulacji cząsteczki, których temperatura wzrosła, poruszają się zdecydowanie szybciej. Podczas zderzeń przekazują część swojej energii innym cząsteczkom. Energia wewnętrzna układu rośnie. Wróćmy do rzeczywistości. Mając dwie szklanki z wodą o tej samej temperaturze, możemy powiedzieć, że energia kinetyczna cząsteczek w obu szklankach jest jednakowa. Powiemy jednak, że energia wewnętrzna jest większa w szklance po prawej, bo jest tam więcej cząsteczek, więc suma energii kinetycznej i potencjalnej wchodzących w skład energii wewnętrznej musi być wyższa. Mam nadzieję, że na ten moment jest to dla Was zrozumiałe. Wróćmy jeszcze do temperatury. W życiu codziennym, gdy chcemy odczytać jakąś temperaturę, to zazwyczaj mamy termometr za oknem, no i posługujemy się nim, odczytując temperaturę ze skali podawanej w stopniach Celsjusza. W fizyce zaś, aby utrudnić lub ułatwić, zależy jak na to patrzeć, używamy skali Kelwina. To, co musicie umieć, to przeliczać z jednej skali na drugą. Aby to zrobić prosto i skutecznie, gdy chcemy zamienić ze stopni Celsjusza na kelwiny, to do odczytywanej wartości dodajemy liczbę dwieście siedemdziesiąt trzy. Gdy chcemy zamienić z kelwinów na stopnie Celsjusza, to od wartości podanej w kelwinach odejmujemy wartość dwieście siedemdziesiąt trzy. Warto byłoby też wiedzieć, że temperatura ciała może być dowolnie wysoka, natomiast nie może być dowolnie niska. Oznacza to, że istnieje temperatura minimalna, zwana zerem bezwzględnym. Na ten moment, no i przy obecnej wiedzy, nie możemy uzyskać tej wartości. Zero to występuje na skali Kelwina i na nasze, czyli w stopniach Celsjusza, wynosi około minus dwieście siedemdziesiąt trzy stopnie Celsjusza.
Uzyskanie tak niskich temperatur jest bardzo trudne i nie polega tylko na tym, aby schłodzić ciało. Aby zbliżyć się do tej wartości, trzeba zatrzymać wszystkie cząsteczki ciała, bo jak już wiemy, z energią kinetyczną, a więc i z ruchem ciała związana jest temperatura. Im niższa temperatura, tym wolniejszy musi być ruch. Na dzisiaj to już wszystko. Daruję Wam na ten moment zadania. Natomiast po dzisiejszym filmie powinniście zapamiętać, czym jest energia wewnętrzna. Powinniście wiedzieć, jak wpływa temperatura ciała na energię kinetyczną cząsteczek i jak wpływa na energię wewnętrzną. Powinniście wiedzieć też, że istnieje coś takiego jak zero absolutne na skali Kelwina. Zmiana jednostek ze stopni Celsjusza na kelwiny i na odwrót to też ważna umiejętność, o której nie możecie zapomnieć. Cześć!